Dzisiaj konferencja prasowa w związku z komunikatem Komisji Europejskiej, z komunikatem komisarza Ciolosa w sprawie reformy wspólnej polityki rolnej. Chcę wyraźnie podkreślić, że wypowiadam się tu jako minister rolnictwa Rzeczypospolitej, a nie szef prezydencji. Na wypowiedzi szefa prezydencji przyjdzie czas dwudziestego do dwudziestego pierwszego października, kiedy przeprowadzimy debatę na Radzie Ministrów Rolnictwa i Rybołówstwa i wtedy będę mógł prezentować stanowisko, jakie będzie z tej debaty wynikało. Natomiast dziś chcę powiedzieć z pełną odpowiedzialnością, ale jednocześnie z dużym żalem. Pakiet legislacyjny nie jest reformą. Pakiet legislacyjny jest próbą kosmetycznych zmian i udowodnienia dotychczasowego status quo w zakresie podziału środków europejskich. Nie ma tam elementów wyrywających tę politykę na politykę rozwojową, konkurencyjną. Jest tam dużo nowych obciążeń administracyjnych, a więc jest to propozycja wbrew oczekiwanej przez wszystkich ministrów i większość polityków europejskich. Jest to propozycja wbrew uproszczeniu wspólnej polityki rolnej. I chcę wyraźnie podkreślić, że sytuacja, w której Komisja Europejska, widząc konieczność określenia nowych kryteriów podziału środków i wyrównania poziomów płatności, proponuje, aby to wyrównywanie odbywało się w cyklu tak naprawdę czternastoletnim, jest lekką kpiną sprowadzonej przez dwa lata dyskusji, dlatego że wszyscy oczekiwali, że jednak jednolity rynek europejski będzie kierowany także przez polityków zasadą niezakłócania konkurencyjności. Ta zasada konkurencyjności przez utrzymywanie nierównego poziomu dopłat jest zdecydowanie zachwiana. Sytuacja, w której Komisja przyznaje się, że trzeba odejść od historycznych tytułów do płatności i zamienić je na uprawnienia, jest kolejnym żartem z debaty, który trw- która trwała dwa lata. Dlatego, że rolnicy, którzy uzyskali historyczne tytuły do płatności dwadzieścia lat temu na podstawie ówczesnych plonów referencyjnych i chociażby pogłowia bydła mlecznego czy bydła mięsnego, będą mieli te uprawnienia, te tytuły historyczne zamienione na uprawnienia, które jako oderwane od gospodarstwa będą mogły być zwykłym papierem wartościowym. Pytam, czy pieniądze podatników, które są kierowane na wspólną politykę rolną, mają być papierem wartościowym, który towarzyszy historycznie rolnikowi, czy to właścicielowi, czy dzierżawcy, ale nie towarzyszy gospodarstwu i produkcji.
Czy uproszczeniem jest koncepcja płatności bezpośrednich, dodatkowo zazielenianych w trzydziestu procentach, gdzie wymagania wszystkim rolnikom europejskim będą postawione na takim samym poziomie, ale za te zadania rolnik krajów nadbałtyckich dostanie kilkanaście euro, polski około pięćdziesiąt euro, a grecki czy maltański sto osiemdziesiąt euro. Więc powiem szczerze, że będę oczekiwał nie tylko głębokiej debaty, ale także korekty do tego pakietu i będę do tego gorąco namawiał inne państwa członkowskie. Europa stać na to, aby wspólna polityka rolna była polityką wzrostu i rozwoju, a nie polityką stagnacji i dowodzenia tylko i wyłącznie, że jest ona prostym sposobem na redystrybucję unijnego budżetu i unijnych składek. Nie ma tam także odpowiedzi na nowe wyzwania, na nowe oczekiwania co do wspólnej polityki rolnej, dlatego powiem szczerze, że Komisja Europejska w tym momencie jako urząd nie spisała się.